Po sygnale nagraj wiadomość.
To wibracje są, no jak ona może nie czuć tego? Nie wiem, czy się tak gapią wszyscy. Dobra, ja poczekaj, bo tak naprawdę to ja taki film kręcę właśnie, robimy taki odcinek, jak właśnie podrzucamy ludziom telefon później, a później dzwonimy. Patrzymy, jak reagują, no.
A.
Ale super reakcja.
Czyli jednak się nie miałem jakiegoś widów, że ktoś.
No nie. Nie. Nie poczułeś jak ten...
Nie, nie, dopiero że dzwoni, nawet nie wiedziałem, że dzwoni, ale idę, idę, idę i jakby no.
No. No tak. No ale to tak ludzie nie zauważają zazwyczaj, nie? Też dzwonią im nawet w kieszeniach i tak, o Boże, nie?
Tak, no ale to. No tak, co dzwoni, znaczy zauważyłem, że pan za mną chodzi, <laughs> tak, więc jakby to było takie jedyne, ale
No, aha. Ale fajną miałeś reakcję, super. Może moglibyśmy z tobą fragment użyć w filmie na YouTubie?
myślę, że tak, jak, no, ja nie mam problemu z tym, więc.
Tak? No to super. Lukastv, zobacz sobie, przez K. Lukas.
Okej, dobra, wow.
To super. <laughs>
Nie, ale bardziej się przestraszyłem, że jakby można wrzucić mi cokolwiek do torby i nawet bym nie zauważył, no bo to.
No, a to do torby to wiesz, pół biedy. Ludziom to na przykład do kieszeni wsadzałem i nic. Dziewczyny, słuchaj ta, bo ja mam zespół muzyczny, nie? I rozumita, takich ludzi szukamy, żeby jak się piosenka kończy, żeby od razu wstawali, klaskali, robili u i wtedy wszystkim będzie się podobało, jak wy zaczniecie.
Nie mamy czasu niestety, no musimy lecieć.
No ale to nie mówię, że dzisiaj, tylko tak ogólnie dodatkowy zarobek, co wy na to?
Ja podziękuję,
W trasę ruszałem po Polsce i po Europie za 15 lat.
ja podziękuję, naprawdę.
No szkoda.
Jakby my się już spieszymy, bo my nie.
Ale to nie taki etat po prostu, to wiecie. Płatny i tak dalej, nie że na dzisiaj tylko.
Że my jesteśmy z Poznania.
A to nie trasa po całej Polsce i Europie.
Co w Poznaniu można?
Cześć, muszę ci powiedzieć, że bardzo ładna kurtka, ładny kolor. To takie fajne, nie? Takie właśnie się powinno tak. Widzę, że robisz zdjęcia takim ładnym rzeczom, to możesz też i mi zrobić.
To nie.
No i będziesz się patrzeć później.
Może niekoniecznie.
Cześć, słuchaj, jakbyś mnie spotkała na Tinderze, serduszko byś mi dała czy X? Co? Przerzutka się zacięła.
Nie, chyba nie.
No tak.
Dziękuję.
No dobra, dobra. Ja żartuję, tak naprawdę to taka nieukryta kamera jest. O, tam jest kamera. O, ja taki film nagrywam z ludźmi, że i tak rozmawiam i tak dalej. Ale fajnie zareagowałyście. Moglibyśmy z wami użyć fragmentów w filmie na YouTubie? To Lukastv, zobaczcie sobie. To cześć!
O, a tak naprawdę to ja taki film kręcę z nieukrytej kamery i tak do ludzi zagaduję i tak chodzę sobie ta. O, tam kamera. A super pani zareagowała. Fajna, pozytywna kobieta. Możemy z panią fragment użyć w filmie na YouTubie?
Na serio?
No, tam dużo osób występuje w odcinkach, takie różne sceny z ludźmi.
Proszę bardzo, pierwszy raz jestem w Lublinie i taka niespodzianka.
O, a skąd pani?
Tak
Lukastv na YouTubie. Lukas przez K, ta.
Lukas TV. Dobra.
Tam se pani zobaczy. To możemy fragment użyć?
Możecie użyć.
To super, to miłego...
Ja tu nie jestem, ale mało, mało mnie widać, więc dzięki.
No mało i tak widać, ale kobieta się śmieje, o to chodzi. Miłego dnia. Cześć, jak uważasz, czy ja jestem przystojny?
Tak,
Od 1 do 10. Ło, tak jestem ekologiczny i przystojny.
<laughs> Okej, no i widzę, że uśmiech zawsze masz, tak?
Ta, zawsze uśmiechnięty, jak widzisz, szukam żony.
Żony, tak?
Ta.
Okej, no wtedy powodzenia tobie w tym szukaniu, nie?
Ta.
A to naprawdę jest tak dziwne, <laughs> nie mogę. No ale że...
Dlaczego? To normalna rzecz, no.
No okej.
No co to?
<laughs> Okej, no to jest trochę...
Ja widziałem na przykład ludzi, jak noszą sobie wiaderka na głowie albo kaloszy. Niektórzy przyczepiają sobie też na przykład widelce i tak chodzą. A jeszcze niektórzy mają inne takie rzeczy i tego.
No okej, no właśnie możesz tak chodzić sobie, nie wiem, ale myślę, że jeżeli na przykład no, spotkać człowieka, który jakby no nie patrzy na to, jak to nazywa się, na twarz i wszystko, nie, to będę normalne, bo nie wszyscy patrzą na twarz i dlatego to jest jakby dodatek do wszystkich swoich tych cech, jakie ty masz w sobie, nie?
Na twarz. Ta, to racja. Faceci zazwyczaj nie patrzą na twarz, jeżeli chodzi...
Faceci patrzą na twarz?
No nie patrzą.
Nie.
Jeżeli rozmawiają z kobietami, to faceci najczęściej nie patrzą na twarz, tylko trochę niżej.
<laughs> No to zależy, nie? Tak, tutaj?
No tutaj też i w innych miejscach. Czasem zmieniam sobie tutaj taki imidż i mówię, czasem wiaderko na głowie zakładam.
Aha, że trochę
Więc to różnie bywa.
kiedy jesteś smutny, to już trzeba zmienić chyba, tak albo nie?
A to właśnie nie, to taki sposób jest. Zawsze uśmiechnięty jestem i zawsze tak wszyscy pozytywnie reagują.
A jak to? A co, a jak to
Lukastv na YouTubie. Daję ci Lu.
Ja zawsze patrzyłam na takie wideo i myślałam, że nigdy nie będę w nich uczestniczyć, no chyba nie, chyba to...
No. No widzisz, pierwszy raz jest, musi być.
Ale jest różni ludzie. <laughs> Myślałam, że to jest...
No dlaczego? Dla mnie to naturalne jest takie chodzenie, nie wiem dlaczego to się ludzie dziwią.
A, no. I co, będziesz...
Ta, zobacz sobie filmy takie różne z ludźmi.
No widzę już, widzę już. O nie, no choć zdjęcie zrobimy.
No to dobra, to.
<laughs> Okej.
<laughs> Oj, <laughs> naprawdę, okej, miłego dnia wtedy.
Okej, miłego. A możemy fragment użyć z sobą w filmie na YouTubie?
O nie. Ze mną?
Ta.
Filmy robić?
Ta. Nie, że fragmentu z tobą ten, co teraz nagraliśmy.
A, no tak, okej, ale teraz jeszcze to nagrywa czy nie?
Okej? No jeszcze pewnie tak, cały czas się.
Czy może... A, no tak, okej, nie ma problemu, no właśnie.
To super. To sobie zobacz, takie różne sceny, dużo różnych rzeczy.
Oj, nie mam.
Słyszałem, ale myślałem, że on jest w tym kartonie. <laughs> Ja sobie coś oglądałem, termosy tam, nie?
No.
Myślałem, że on jest w tym kartonie, gdzieś po drugiej stronie na półce.
No.
Dopiero jak zacząłem iść, to patrzę, a on jest...
I sam strzeliłeś się?
Mówię, no znaczy potem tak patrzę, bo idę, idę i cały czas mnie ten dźwięk jakby śledzi, jest cały czas obok mnie, nie?
No. No.
No to tak pomacałem, mówię, tutaj jest telefon jakiś, no.
No. No to, takie sceny robimy. Fajnie. A możemy fragmenty sobie użyć w filmie na YouTubie?
Możecie, czemu nie?
Tak? No to super. Au.
TV jak myślę.
Co?
Lukastv jak myślę.
Nie znam.
Ciebie to nie znam. Ciebie normalnie się można otworzyć. Polecam, subskrybujcie. No. Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Mike Kor.
Co?
Ja Mike Kor.
Tam i znam głos pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tu, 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 tu. Tak, idziemy tu na drugą stronę.
Fajna maska.
A, dziękuję, twoja też.
Dzięki, dawaj żółwika.
Cześć, słuchaj. Serce czy X?
Serce czy X?
Co mi dajesz?
Serce.
No to co? Jaki następny krok?
Jaki następny krok? Nie wiem.
Teraz było buzi, później ślub.
A buzi i ślub.
Czy na odwrót? Ja nie się nie pamiętam, bo w tym poradniku było napisane.
To już chyba za późno na to.